Mazurek czy makowiec?
W każde w swoim czasie.
Pizza z ananasem, tak czy nie?
Nie.
Owsianka czy omlet?
Owsianka zimą, omlet latem.
Kuchnia azjatycka czy śródziemnomorska?
Śródziemnomorska razy 1000.
Pierogi ruskie czy z grzybami?
Z grzybami.
Pączek z różą czy ze słonym karmelem?
Pączek z różą, tradycyjny, najdroższy na świecie, 22 zł, będzie 23 w przyszłym roku. Rolls Royce. A nikt nie pyta, czy... Nie, wiesz, to nie trzeba kupować Rolls Royce'a. Jest, kupujesz albo nie kupujesz. To jest żaden obowiązek. Jak chcesz należeć do pewnego standardu, to idziesz i kupuj. To nikt nikogo tutaj nie zmusza. To nie jest obowiązek, że podpisujemy listę wyborczą. Przepraszam bardzo, ale jak komuś każę kupować moje pączki, to oni stoją w kolejce 3 godziny. Znaczy zapracowali, chcą mieć satysfakcję, są ludźmi sukcesu albo są ludźmi apetytu i wolą jednego pączka dobrego niż 200 czegoś, co je zrobi razy 10, like American woman.
Oczywiście, ja też jestem tego zdania. Kebab czy burger?
Kebab.
Robert Makłowicz czy Michel Moran? Trudny wybór.
O, nie, dlaczego? Ja uważam, że są bardzo różni i nie można ich porównywać.
Wino białe czy czerwone?
W zależności od tego, co jem.
Rosół z chlebem, tak czy nie?
Nigdy.